Weber. We care. Weber Dry Balkon to wykończenie powierzchni balkonu lub tarasu bezspoinowym systemem powłokowym. Jest alternatywnym rozwiązaniem dla wykończenia przy użyciu płytek ceramicznych. Rozwiązanie to łączy w sobie hydroizolację oraz warstwę użytkową i oparte jest na wysokiej jakości, sprawdzonym systemie płynnych membran hydroizolacyjnych Weber Dry PUR System. Oto jak prawidłowo wykonać Weber Dry Balkon w przypadku balkonów nowych, nie wymagających naprawy. Powierzchnia balkonu musi być równa i pozbawiona wystających i luźnych części oraz pyłu i kurzu. Połączenia ściany z płytą balkonową uszczelniamy trwale elastycznym uszczelniaczem poliuretanowym. Podłoże należy zagruntować przy użyciu preparatu Weber Prim EP2K. Gruntowanie zaczynamy od pasa na dolnej części ściany, obróbek blacharskich, załomów i krawędzi. Gruntujemy przy użyciu pędzla. Następnie wałkiem gruntujemy większe powierzchnie poziome. Kolejnym etapem jest naniesienie membrany Weber Dry PUR Seal. Odkurzamy zagruntowaną powierzchnię i odtłuszczamy acetonem. Taśmą papierową wyznaczamy granice nakładania preparatu. Membranę nanosimy pędzlem w miejscach trudniej dostępnych. Na dużych powierzchniach używamy wałka. Bezpośrednio po naniesieniu membrany usuwamy taśmy odcinające. Po całkowitym wyschnięciu preparatu, najlepiej następnego dnia, nanosimy drugą warstwę membrany Weber Dry PUR Seal. Zaczynamy od odkurzenia powierzchni i przyklejenia papierowych taśm odcinających. Nanosimy membranę. Bezpośrednio po nałożeniu drugiej warstwy wykonujemy posypkę z piasku kwarcowego, barwionego piasku kwarcowego lub płatków dekoracyjnych. W ofercie Weber dostępnych jest 16 kolorów piasku kwarcowego Weber Sys Mix PU w dwóch uziarnieniach oraz 21 kolorów płatków dekoracyjnych Weber Sys Chips. Po wykonaniu posypki ostrożnie zdejmujemy taśmy odcinające. Po wyschnięciu drugiej warstwy membrany, najlepiej następnego dnia, zbieramy nadmiar piasku. Nadaje się on do ponownego wykorzystania. W ostatnim etapie wykonujemy warstwę zamykającą przez nałożenie preparatu Weber Dry PUR Coat lub Weber Dry PUR Coat Traffic. W przypadku posypki z barwnego kruszywa kwarcowego lub płatków dekoracyjnych warstwę zamykającą wykonujemy wersją transparentną materiału Weber Dry PUR Coat.
Najważniejsze zalety systemu weber.dry Balkon. Powierzchnia bez spoin i połączeń, brak potencjalnych miejsc przecieków i ryzyka odpadania płytek. Estetyczna, dekoracyjna powierzchnia. Wysoka jakość i trwałość. Właściwości antypoślizgowe w zależności od rozwiązania. Łatwość utrzymania w czystości, możliwość czyszczenia zwykłymi środkami czystości. Odporność na warunki atmosferyczne, opady, mróz, promieniowanie UV, temperatury w zakresie od minus 30 do plus 90 stopni Celsjusza. Możliwość wyeliminowania obróbek blacharskich. Elastyczność i zdolność przenoszenia zarysowań podłoża nawet w ujemnych temperaturach. Szybka i prosta aplikacja. Doskonała przyczepność do podłoża. Weber. We care.